Zdzisław Beksiński urodził się w Sanoku w 1929 roku, zmarł tragicznie w Warszawie w 2005. Od 1964 do 1972 roku studiował na Wydziale Architektury Politechniki Krakowskiej. W latach 50. zajmował się fotografią i to fotografią bardzo nowoczesną. Razem z Jerzym Lewczyńskim i Bronisławem Szlapsem tworzyli taką nieformalną grupę, wystawiali, dyskutowali o nowej roli fotografii. Nawet Zdzisław Beksiński napisał też bardzo ważny artykuł na ten temat. Wszystkie jego fotografie z tego okresu są w zbiorach Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Natomiast zakończył swoją przygodę bardzo nowoczesną, bardzo nowatorską z fotografią, tworzył też jeszcze rzeźby i zajął się na początku lat 60. Malarstwem olejnym. Nie chciał układać sobie form i potem je fotografować, form czy ludzi. Natomiast chciał wyrażać na obrazach swoje wnętrze, swoje sny, swoją niesamowitą wyobraźnię. Jednak zanim zajmiemy się malarstwem Zdzisława Beksińskiego, trzeba jeszcze wrócić do jego biografii, czyli w 1955 roku wrócił do Sanoka, po 22 latach osiedlił się we Warszawie i rok 1985 był bardzo ważny dla życia i twórczości Zdzisława Beksińskiego, bowiem poznał wówczas Piotra Dmochowskiego, marszanda, dzięki któremu miał kilka wystaw, dzięki któremu miał wystawy w Paryżu, w Niemczech i w Japonii. I na początku lat 60. Zdzisław Beksiński rozpoczął właściwie naukę malowania. Zakupił płyty pilśniowe, które zagruntował i na tych płytach najczęściej powstały obrazy malarza. Inspiracji było kilka, dlatego że, jak sam wspominał, nawet malarstwo kościelne, które oglądał jako mały chłopiec w kościołach, też miało wpływ na później efekty jego twórczości. Ale przede wszystkim inspiracją jego malarstwa była jego własna psychika, własne przemyślenia, własne sny. I to jest ewenement właściwie w sztuce polskiej drugiej połowy XX wieku. W Muzeum Okręgowym w Toruniu posiadamy 4 obrazy Zdzisława Beksińskiego i wszystkie z lat 70. Są to obrazy, które poza jednym nie mają tytułów i należą do tak zwanego fantastycznego okresu, który trwał też właśnie w latach 70. do początku 80. Sam artysta nazwał ten czas właśnie czasem fantastycznym. Sam artysta nazwał ten okres okresem fantastycznym. I jeszcze o tytułach, bo to może też dość ciekawe. Bardzo nie lubił tytułować obrazów. Czasami zdarzają się tytuły, tak jak u nas na przykład też jeden obraz jest zatytułowany Czaszka, ale zostało to wymuszone przez galerników, historyków sztuki, teoretyków, którym to czasami artysta ulegał, ale generalnie absolutnie tego nie lubił i nie stosował. Wszystkie obrazy po prostu tego tytułu nie mają. Wszyscy musimy się domyśleć sami sobie te tytuły ewentualnie nadać, jeśli to nam jest potrzebne. Nie lubił też swoich obrazów sygnować. Tych sygnatur nie ma. Są na odwrociu obrazu. Również proszono go bardzo o sygnowanie na licu z przodu, ale Beksiński odmawiał i nawet jedna literka, inicjał jego nazwiska też nie było aprobaty u artysty. I przejdźmy teraz do zastanowienia się, co przedstawia obraz, który eksponujemy na Galerii Malarstwa i Rzeźby Polskiej w Muzeum Okręgowym w Toruniu, w Ratuszu Staromiejskim. Obraz pochodzi z 1974 roku i rok później został zakupiony w warszawskiej Desie do zbiorów muzeum i jest budowana kompozycja na takim ogromnym kontraście pomiędzy postaciami. Jest główna postać oświetlona z góry, ten właśnie to światło pada i buduje całą tę postać. Budują też kolory, bo to też jest właśnie w tym fantastycznym okresie Beksińskiego charakterystyczne, że zaczął stosować dość intensywną kolorystykę i ta intensywna kolorystyka tutaj też występuje. I zwróćmy uwagę, jest głowa w bardzo takim ostrym, żółtym kolorze, z oczami wzniesionymi ku górze, właściwie szklanymi, takimi pustymi, tors, gdzie powtarza się również właściwie taka forma twarzy o dwóch oczach, pomiędzy tymi oczami znowu jakieś mniejsze twarze i tutaj niby budowa rzeczywistego torsu człowieczego I kręgosłup widoczny, i teoretycznie żebra, natomiast to wszystko jest bardzo mocno stylizowane, tylko możemy się domyślać, że chodzi o budowę ludzkiego ciała. No i postać ma nogi, ale właściwie wyglądają one bardzo takie delikatne, rachityczne, tak jakby nie potrafiły utrzymać tej rozbudowanej części u góry. I ta postać, ten właściwie władca, może tyran, trudno powiedzieć, nie wiemy, trzyma swoimi bardzo takimi wychudzonymi rękami, trzyma krzyż. I nieczęsto Zdzisław Beksiński stosował w swoich kompozycjach krzyż. Jest to odwołanie takie konkretne do chrześcijaństwa. Natomiast jest to też symbol hańby. W chrześcijaństwie jest ten symbol przekuty na dobro, natomiast jest to symbol jednak hańby. I tutaj widzimy w bardzo zmienionej skali, bardzo niewielką postać o podobnej głowie, która też jest bardzo schematycznie zaznaczona. Już jest bez tego rozbudowania w partii torsu. Czerwień bardzo intensywnie wspomaga jakby odbiór tej postaci. Czyli górująca nad całą przestrzenią, taką przestrzenią niezidentyfikowaną do końca. Jest w tle tej całej przestrzeni architektura, bardzo delikatnie zaznaczona, tak jakby tylko światło muskało kształty, formy tej architektury. No i te postaci, i zarówno ta wielka, górująca nad wszystkimi postać i ukrzyżowany, stoją przed tłumem postaci właściwie człekokształtnych, ale nie zindywidualizowanych, postaci, które właściwie stają się takim tłumem ciał. Niektóre są leżące, wychudzone. Bardzo malarzowi zależało na tym, żebyśmy dostrzegali to, czego jemu nie udało się namalować, co udało mu się ukryć, może nawet przed samym sobą. To obraz o poddaniu, o śmierci. Beksiński nawet sam przyznawał się do tego, że bał się śmierci, czuł lęk przed śmiercią. Obraz jednoznacznie kojarzy nam się z przemijaniem. Natomiast to, jakie symbole zawarł Beksiński w całej tej kompozycji, czy one tam są, czy będziemy mogli jeszcze je odkrywać dla siebie po wielu latach, to już na to każdy z nas musi sobie indywidualnie odpowiedzieć.